Na początku listopada w Moskwie zapanował chaos. Widzisz prawdziwe nagrania sytuacji w rosyjskiej stolicy. Wiele przerw w dostawie prądu i zaciemnień, 30 tysięcy osób bez energii, 10% spadek napięcia w całym mieście. Ale to nie był wypadek ani awaria techniczna, to była Ukraina. I to dopiero początek strategii, której Rosja po prostu nie jest w stanie powstrzymać. Ukraina testuje strategię, która działa lepiej, niż ktokolwiek się spodziewał. Od początku 2024 roku ukraińskie drony atakują rosyjskie rafinerie ropy naftowej. I nie mówimy tu o jednym czy dwóch sporadycznych atakach. Do końca października 21 z 38 największych rafinerii w Rosji zostało trafionych. To spowodowało utratę prawie 40% zdolności rafinacyjnych kraju. Żebyś miał wyobrażenie, co to oznacza, rafinerie przetwarzają ropę naftową na paliwo, którego ludzie używają na co dzień, takie jak benzyna i olej napędowy. I tutaj jest ważny szczegół. Ukraina nie atakuje rafinerii tylko raz i idzie dalej. Atakuje te same rafinerie wielokrotnie. Miejsca takie jak Nowokubyszewski, Riazań i Saratów były atakowane wielokrotnie w ciągu kilku tygodni. Za każdym razem, gdy Rosja próbuje naprawić, Ukraina ponownie niszczy. To strategia z jednym celem – wyczerpać przeciwnika. A rezultaty w Rosji były natychmiastowe. Prawie 60 regionów kraju zmagało się z niedoborem paliwa. Na anektowanym Krymie sytuacja stała się tak krytyczna, że władze musiały ograniczyć zakup benzyny do 20 litrów na osobę. To wywołało panikę, ogromne kolejki na stacjach i nawet kradzieże paliwa. W innych regionach cena benzyny wzrosła o 49% między styczniem a październikiem. Ale tutaj robi się ciekawie. Aby spróbować rozwiązać problem z benzyną, rząd rosyjski złagodził przepisy i pozwolił rafineriom mieszać naftę z letnim olejem napędowym, aby stworzyć zimowy olej napędowy. To wydawało się sprytne, prawda? Nieprawda. To wyczerpało zapasy nafty i teraz Rosja stoi w obliczu możliwego kryzysu paliwa lotniczego. Rosja za każdym razem, próbując rozwiązać stare problemy, tworzy nowe. A więc ataki na rafinerie działały doskonale. Rosja krwawiła gospodarczo, ludność odczuwała to na własnej skórze, a eksport paliw spadł o ponad 23% we wrześniu. Strategia została zatwierdzona i wtedy Ukraina postanowiła ją rozszerzyć.
Na początku listopada nastąpiła zmiana. Ukraina nie porzuciła ataków na rafinerie, ale dodała nowy cel do swojej listy – rosyjską sieć energetyczną. I nie mówimy tu o drobnej zmianie. Liczby pokazują tą transformację.
Fala dronów i ataków rakietowych była skoncentrowana na infrastrukturze. Wiele części kraju pogrąża się w ciemności.
W sierpniu i wrześniu jedynie 10% ukraińskich ataków dotyczyło infrastruktury energetycznej. Między 13 października a 5 listopada liczba ta wzrosła do 38%. Było 29 ataków na infrastrukturę energetyczną z ogólnej liczby 76. To nie jest przypadek, to celowa, strategiczna zmiana. Ale w końcu, dlaczego atakować sieć energetyczną? Dlaczego nie atakować bezpośrednio elektrowni produkujących prąd? Odpowiedź ma dwa bardzo praktyczne powody. Po pierwsze, elektrownie są dobrze chronione. Szanse na to, że ukraiński dron zostanie zestrzelony, zanim dotrze do celu, są bardzo wysokie. Po drugie, około 18% energii elektrycznej w Rosji pochodzi z atomu. Atak na elektrownię jądrową mógłby wywołać katastrofę. Ukraina nie chce katastrofy nuklearnej, lecz przerw w dostawie prądu. Więc zamiast celować w elektrownię, Ukraina zaczęła atakować to, co łączy te elektrownie z miastami, stacje elektroenergetyczne i transformatory wysokiego napięcia. To są urządzenia, które przekształcają energię elektryczną na różne napięcia i umożliwiają jej przesyłanie po całym kraju. Bez nich energia z elektrowni nie dotrze do odbiorców, niezależnie od jej ilości. Pomyśl o tym jak o drodze. Możesz mieć najlepszy samochód na świecie, ale jeśli droga jest zniszczona, nigdzie nie pojedziesz. Stacje transformatorowe i transformatory to drogi dla prądu. Wiesz, co w tym jest najbardziej ironiczne? To ten sam podręcznik, którego Rosja użyła przeciwko Ukrainie. Analizy amerykańskiego kongresu potwierdzają, że zdecydowana większość rosyjskich ataków na Ukrainę była wymierzona w stacje transformatorowe i transformatory. Ukraina po prostu odpłaca się tym samym. A atakowanie tych stacji transformatorowych wielokrotnie ma sens tylko wtedy, gdy Rosja nie jest w stanie ich szybko naprawić. I tutaj historia staje się naprawdę interesująca.
Przyjrzyjmy się konkretnemu przypadkowi, aby lepiej zrozumieć, jak to działa. Stacja transformatorowa Władimirskaja w regionie Włodzimierz to kluczowa instalacja w tym rejonie. Ma zainstalowaną moc 4010 MV i służy jako centralny punkt dla kilku linii przesyłowych o napięciu od 110 do 750 kV. Ta stacja transformatorowa przesyła energię elektryczną co najmniej z trzech dużych źródeł, dostarczając prąd do co najmniej 750 tysięcy osób. Jest jednym z głównych źródeł energii elektrycznej dla Wielkiej Moskwy. 31 października ukraińskie drony zaatakowały tę stację transformatorową. Rezultat był natychmiastowy. 30 tysięcy osób straciło prąd, a w całej Moskwie napięcie spadło o 10%. Rosyjskie systemy obronne w tym obiekcie praktycznie nie istniały. Drony napotkały jedynie lekki i sporadyczny ogień przeciwlotniczy. To wszystko. Obiekt, który zasila setki tysięcy ludzi, był praktycznie niechroniony. Ale na tym historia się nie kończy. Zaledwie 4 dni później, w nocy z 4 na 5 listopada, Ukraina ponownie zaatakowała tę samą podstację. Jeśli Rosja naprawiała w zeszłym tygodniu, cała praca została zniszczona. Ten schemat powtarza się w wielu innych obiektach w kraju. Teraz pewnie zastanawiasz się, dlaczego Rosja po prostu tego nie naprawi. Dlaczego te ataki są tak niszczące. I tutaj dochodzimy do prawdziwej słabości, którą odkryła Ukraina. Transformatory wysokiego napięcia to nie są części, które można kupić w sklepie. To gigantyczne, niezwykle skomplikowane i drogie urządzenia. Każdy z nich kosztuje miliony dolarów. A czas produkcji jednego z nich wynosi od 18 do 24 miesięcy. W trudniejszych przypadkach może to zająć nawet 4 lata. Tak, dobrze słyszałeś. Lata, żeby zrobić jeden transformator. Rosja teraz stoi przed dużym problemem, ponieważ jej fabryki nie są w stanie produkować tych nowoczesnych, wysokowoltowych transformatorów. Przemysł transformatorów w Rosji to w zasadzie pozostałość po Związku Radzieckim. Fabryki pochodzą z lat od 1950 do 1990, są w stanie produkować małe transformatory do użytku domowego. Ale jeśli chodzi o gigantyczne transformatory o mocy 500 lub 750 kV, które podtrzymują krajową sieć, Rosja po prostu nie ma odpowiednich zdolności przemysłowych. Przez lata Rosja sprowadzała te transformatory z Europy i Japonii. Po nałożeniu zachodnich sankcji, po inwazji na Ukrainę, ten kurek został zakręcony. Europa już nie sprzedaje, Japonia już nie sprzedaje.
A sankcje blokują również kluczowe komponenty potrzebne do produkcji lub naprawy tych transformatorów, takie jak mikroelektronika, układy scalone i zaawansowane materiały. Jest pewna historia, która doskonale ilustruje ten problem. Fabryka Power Machines Toshiba w Petersburgu to jeden z najnowocześniejszych zakładów w Rosji produkujących transformatory. W 2024 roku musiała wstrzymać budowę trzech transformatorów wysokiego napięcia. Powód? Specjalistyczne komponenty izolacyjne utknęły na tureckiej odprawie celnej. Turcja, kraj utrzymujący relacje z Rosją. Jeśli Rosja nie jest w stanie importować części nawet z Turcji, to wyobraź sobie, jak wygląda to w przypadku Zachodu. Dziś Rosja jest niemal całkowicie zależna od Chin. Od 80 do 90% kluczowych komponentów elektronicznych pochodzi teraz z Chin i Hongkongu. Rosja postawiła się w sytuacji, w której ma tylko jednego dostawcę czegoś absolutnie kluczowego. I Ukraina o tym wie, ale ukraińska strategia sięga jeszcze głębiej. To nie są tylko ataki na sieć energetyczną. Ukraina działa według tego, co możemy nazwać strategią dwóch jednoczesnych uderzeń. Lewą ręką kontynuuje ataki na rafinerie, ograniczając rosyjskie dochody poprzez spadek eksportu i powodując problemy logistyczne z powodu niedoboru paliwa. Prawą ręką atakuje sieć energetyczną, odcinając dostawy prądu do fabryk amunicji i innych zakładów przemysłowych, jednocześnie podkopując morale ludności cywilnej, która zostaje bez prądu i ogrzewania. Te dwa ciosy doskonale się uzupełniają. Bez paliwa transport jest sparaliżowany, bez prądu zatrzymuje się produkcja przemysłowa. Bez obu tych rzeczy zdolność Rosji do podtrzymania wysiłku wojennego maleje, a ludność zaczyna kwestionować koszt konfliktu. A teraz chcesz wiedzieć, co jest najbardziej ironiczne w tej historii? W końcu, jeśli kluczowe podstacje zasilające całe miasta są praktycznie bezbronne, gdzie dokładnie znajdują się najlepsze systemy obrony powietrznej Rosji? Cóż, są używane do ochrony Putina. 7 systemów Pantsir S-1 i jeden system S-400 zostały zidentyfikowane jako chroniące jego prywatną rezydencję w Wałdaju. Zgadza się, dom prezydenta jest lepiej chroniony niż strategiczne obiekty narodowe. Moskwa może zostać bez prądu, ale dom Putina jest dobrze chroniony.
A kiedy dochodzi do takich ataków, oficjalna rosyjska narracja zawsze stara się minimalizować szkody. Regionalni gubernatorzy często opisują eksplozje na stacjach transformatorowych jako wynik upadku szczątków dronów, które rzekomo zostały zestrzelone. Ale ta wersja nie wytrzymuje, gdy rosyjscy obywatele publikują w mediach społecznościowych filmy pokazujące płonące instalacje i swoje miasta pogrążone w ciemności. Teraz pewnie zastanawiasz się, jak Ukraina jest w stanie atakować cele tak głęboko wewnątrz Rosji. Jak to możliwe? Odpowiedź ma dwie części. Po pierwsze, Ukraina opracowała krajowej produkcji drony dalekiego zasięgu, takie jak model Bober. Te drony mają precyzyjne naprowadzanie first person view i przenoszą ładunek wybuchowy KZES-6 zaprojektowany specjalnie, aby wyrządzić maksymalne szkody infrastrukturze. Według doniesień, co ujawnił dziennik Financial Times, Stany Zjednoczone przekazują kluczowe informacje wywiadowcze do tych ataków. Ukraina wybiera cele, ale Stany Zjednoczone dostarczają kluczowe dane. Oceny podatności celów, optymalne trasy lotu, wysokość oraz odpowiedni moment na przeprowadzenie ataków, dzięki czemu można ominąć rosyjską obronę przeciwlotniczą. To tak, jakby Stany Zjednoczone dostarczały mapę drogi przez rosyjskie systemy obronne, a Ukraina prowadziła pojazd. To znaczący rozwój sytuacji, ponieważ publicznie potwierdza głębokie zaangażowanie zachodnich sojuszników w ataki na terytorium Rosji i wyjaśnia, dlaczego ukraińskie drony były tak skuteczne w omijaniu obrony i trafiać w dokładne punkty słabości. Tymczasem zima nadchodzi do Europy Wschodniej i w tym okresie temperatury mogą spaść do minus 10 stopni Celsjusza. Bez prądu do ogrzewania to nie jest tylko niedogodność, to realne zagrożenie dla życia ludzi. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski jasno to wyraził w październiku. Rosjanie nie pojmują kosztów tych działań, przerw w dostawie prądu i trudności, które Ukraińcy znoszą w czasie wojny. Rosja musi odczuć cenę tych działań. Ukraina odpowiada, uderzając w cele wojskowe i instalacje energetyczne, które sprzedają swoje zasoby energetyczne. Rosja sprzedaje swoje zasoby energetyczne, a następnie wykorzystuje te pieniądze wyłącznie na wojnę. Dlatego Ukraina podejmuje absolutnie słuszne działania.
Jak widać, to nie jest tylko strategia wojskowa, to także przekaz, demonstracja, że wojna ma konsekwencje dla wszystkich, nie tylko dla Ukraińców. I jest to próba sprawienia, by rosyjskie społeczeństwo odczuło prawdziwy koszt konfliktu, który rozpoczął ich przywódca. Putin rozpoczął tę wojnę, atakując ukraińską infrastrukturę cywilną, próbując złamać morale narodu. Rosyjska strategia była jasna: uczynić ukraińską zimę tak brutalną, by kraj został zmuszony do kapitulacji. Ale wbrew wszelkim oczekiwaniom naród ukraiński się nie poddał. Zaadaptowali się, stawiali opór, a teraz odpowiadają ogniem. A Ukraina odkryła coś, czego Putin się nie spodziewał. Słaby punkt, którego nie da się odpowiednio obronić, którego nie da się szybko naprawić i którego nie da się zastąpić bez pomocy krajów, które już nie będą pomagać. Podczas gdy Putin przydziela najlepsze systemy obrony do ochrony swoich prywatnych pałaców, jego ludność musi stawiać czoła zimie w ciemnościach i zimnie. I z każdym zniszczonym transformatorem, z każdą podstacją, która staje w ogniu, pojawia się pytanie, czy to wszystko naprawdę było tego warte? Chciałbym poznać Twoją opinię. Myślisz, że ta strategia Ukrainy naprawdę wywrze presję na Rosję, by przemyślała prowadzenie wojny? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. Jeśli uznałeś ten film za interesujący, udostępnij go komuś, kto powinien zrozumieć, co naprawdę dzieje się w tej wojnie. I zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia następnym razem.